Niektórzy wierzą, że czas nie płynie tylko do przodu, że są chwile, gdy sen przecina przeszłość jak błysk w ciemności. Ale czy naprawdę możemy śnić o tym, co dopiero ma się wydarzyć? Śnisz coś, a potem to się dzieje. Czy to tylko zbieg okoliczności? A może twój umysł potrafi uchylić zasłonę czasu? W historii ludzkości znane są przypadki snów, które zapowiadały śmierć bliskich, katastrofy naturalne, a nawet wojny. Często ich dokładność przeraża, choć nauka wciąż nie potrafi wyjaśnić tego zjawiska. Niektórzy badacze snów sugerują, że świadomość śniącego może odbierać informacje z przyszłości, jakby sen był anteną sięgającą poza linearność czasu. Czy zatem sny prorocze to zakodowane ostrzeżenia? A może tylko gra przypadku w świecie, którego jeszcze nie rozumiemy? Jeśli śniłeś coś, co się spełniło, być może właśnie dotknąłeś tej tajemnicy.